No toż to była tradycja, byli chłopi chodzili, a i byli czwora, czworaki, no byli z Jaworzynki, z Istebnej, z Koniakowa chodzili. I kawalerzy, a ubrani byli nie w kurtkach, ale wszystko jak już my, my ja tu z placu pochodzim, toż my puszczali, bo my mieli wielką chałupę, piec taki wielki był, no i, i przyszły, z całego placu przyszły panny,
Tak stary obyczaj chodzenia Mikołajów wspomina mieszkanka Jaworzynki.
no i już czekali my i my puszczali najprędzej białych, biali obeszli nic, a te młode, no było ich tam chyba z piętnaście, czy do dwadzieścia ich siedziało, tak i trzymały się już. A ci już czekali. Na takich łańcuchach byli, taki skóry, wszystko mieli te ciopy skóry i tak teraz. Powiązani byli trzo.
W dzień Świętego Mikołaja po Istebnej, Jaworzynce, Koniakowie chodziły grupy tak zwanych Mikołajów. Barwny obrzęd przypominający występy kolędniczych grup dziadowskich na Żywiecczyźnie ma bardzo długie tradycje i sięga swymi korzeniami czasów pogańskich.
No właściwie nikt nie ma pojęcia, skąd się to wzięło. No wszyscy przypuszczają, że jest to jakoś pochodna tych tradycji wołoskich, że to przywędrowało razem z Wołochami. Natomiast no nigdzie tej genezy się nie udało odnaleźć, skąd faktycznie te, te Mikołaje się tu znalazły, no bo jest to ewenement, jest to praktycznie jeden z dwóch regionów w Polsce, gdzie dzieją się takie rzeczy stricte na Mikołaja, nie na, nie na Boże Narodzenie czy na Nowy Rok, ale, ale właśnie w Dzień Świętego Mikołaja.
Wyspowiadać się mi tu zaraz, jakoś z tym synem, jakoś syn sprawuje się ci sporuje.
Chodzenie Mikołajów od kilku lat ożywia zespół regionalny Istebna. szóstego grudnia dwa tysiące jedenastego roku przy rondzie niedaleko granicy Jaworzynki z Istebną zaczęli zbierać się uczestnicy korowodu. O tym starym zwyczaju rozmawialiśmy z odwiedzanymi przez Mikołajów mieszkańcami, członkami zespołu Istebna i kierownikiem zespołu Tadeuszem Papierzyńskim.
To jest, w tradycji to był stricte, stricte, stricte męski obrzęd, więc tutaj no ze względu na to, że my to robimy jako zespół, że nie mamy aż takiej ilości chłopaków i ze względu na to, że dziewczyny się bardzo garną, że też chcą z nami chodzić, także my chodzimy w tej grupie, w grupie zespołu i, i chłopcy, i dziewczyny.
Jest to dość dziwne, no nie, że śmierć tutaj jeszcze doprawia aniołkowi skrzydła, no ale <laughs> póki co nikt nas nie widzi, więc możemy sobie wzajemnie pomagać. Nawet jeżeli ja jestem śmiercią, a ona aniołkiem.
Nara, nakupcie się karteczka, dajcie się. cztery cztery numer prawy na panią. O, prawy szkoły. Za wielki.
Ale nie. Nikt nie chce kupić.
Dzieli się to na dwie części, na białych i na czarnych, czyli na, na to dobro i na, i na zło. Przewodni, przewodniczy temu wojok. On przewodniczy temu wszystkiemu, więc on podchodzi do domów, on się pyta, czy może swoje wojsko wprowadzić. Pyta się, czy chcą białych, czy chcą czarnych. No przeważnie ludzie też wiedzą, co mają odpowiedzieć.
Ja myślę, że tu Straż Graniczna akurat nie pasuje za bardzo do tego, bo ja mam swoje wojsko i powinienem mieć wojskowy mundur, ale to jest taka prowizorka. Ja mam swoje wojsko i pilnuję, mamy podzielone na czarnych i białych. Ja jako wojok pilnuję i prowadzę grupę właśnie tych Mikołaj, nie? Także to ja tu jest taki przodownik i wpuszczą, wyganią ludzi z chałup. Czarnych czy białych, białych czy czarnych?
Klucka do kogo możesz, kogo chcesz.
No tu czarny!
Się raz sunęli się do izby, zaś się wycofali do sieni. Potem za trzecim razem tam kwiku. <laughs> Te, te się kryły panny przeokropnie. Ja jeszcze była taka, nie wiem, czy ja miała może ze trzynaście roków, to ja potem tam pod, <laughs> pod piecem tak siedziała. <laughs> Co, bo, bo się bała.
Drugi też dostaniecie. Dobra, czarni do pola, idźcie we
To jest fajna, świetna tradycja. Szkoda, że akurat ani dzieci w domu nie ma, ani nikogo, także to byłaby w tym większa frajda, gdyby się udało, żeby, no, żeby był pełny dom. No.
No właśnie, żadnego dziecka wyrosły, uciekły i nie ma żywego.
Jakiś to tu, jakiś to tu z tymi dzieckami? Posłuszne są, posłuszne?
No nie wiem, co roku święcicie tak, co z gniazda wylatują i już nie wracają.
A wy? A, no to żeście poświęcimy dobrze, roz, poświęcimy.
Co by przyszły na
Tak, co by przyszły.
Na początek wchodzą czarni, potem przychodzą bioli i wojok tym wszystkim dyryguje, kto kiedy może wejść. W tych czarnych najważniejsze postacie to są diabły, to są niedźwiedzie, to jest medula, czyli matka tych niedźwiedzi, to jest Żyd, to jest kominior, to są te najważniejsze postacie z czarnych.
Niedźwiedzie z lasu wyszły?
Ja.
Teraz my tu wyleciały honem, lećmy se po skarbie, bo dziwamy się wszyscy chodzą, to już też my idziemy też.
A, a te łańcuchy na co wam?
To będziemy przypięte do, do naszego...
Do meduli, co my fez nie dzikły.
Nas pilnowała, co by nas czego nie narobiły w tej chałupie.
Bo zaś my są psikie okropne tuż.
Ale gonimy, a hipko my z dzieckami, tuż aż potem wszystko porozwalane, tuż wiecie.
Dobre, e, czarni do pola! Czarni do pola! Do pola!
A to już diabły, które mają za zadanie
gonić po chałupie i robić karambol w chałupie i... No.
Podoba się wam ta rola?
No to jest bardzo fajna, najlepsza rola. Nie ma lepszej.
Dobrze, dobrze, no. To tradycja, ja jest za tradycją. Ale mają mieć jeszcze ubrania. Kożuchy były i ty. A ci, ci diabli mieli taki ze słomy porobione taki. Na tym, na ubraniach mieli taki naszyte, a tu mieli te ciopki takie wełniane z tym, z rogami też. No i tu, ale były przewrócone wełną na wierch taki. I kożuchy też, na, kożuchy były nie skórą, i wełną na wierch. Wszyscy mieli takie ubrania.
Natomiast z białych najważniejszy biskup, potem paterek, czyli ksiądz, żoczkowie, anioł. Takie te, te postacie pozytywne.
Strażak no chodzi po, po domach, pyta się, czy wszystko jest dobrze, czy coś nie pali, komin wymieciony może. No chodzi razem z białymi jako zawody. No i pyta się gospodarzy, czy nie, nie dzieje się coś.
A leśniczy do kogo będzie strzelał?
Leśniczy nie będzie strzelał, będzie się pytał po chałupach, czy na to drzewo, co jest przy chałupie, są odpowiednie dokumenty. Jak nie, to będzie wypisywał mandaty.
Taką piękną szufla! Ježišmar, dziecię się z nierdzewnej stali, nigdy się nie złamie.
Widzim, widzim, a nawet wiem, w którym miejscu stoła, wy potwory jedne.
Ale to nie, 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 to my z targu przywieźli.
Dobra, ale jak już tak trzeba, to ja sobie już ją i kupim.
A potem przyszli dopiero cy, cygoni, przyszli, a ci moresali. Moresali strasznie koci, a e, cielen przykludzili do izby. Sprzedawali go, sliwa wzięli i do izby.
Biercie, biercie kureczkę. A gdzieś jakoś umno, o.
A gdzieś jako nasz Feruszek borok zmarźniony, kupcie do niego.
Ja nie mam, ja nie mam to pieniędzy dać. To biercie za darmo.
O czym to się z diabłem rozmawia?
A o czym? No o tym, że mu być sporny. Bo sporować, debłować wiele popadnie, stoły łamać. Nic cygonka.
To stać. A cygonka co tutaj robi?
A cygonka sprzedowo wróży z kart? No, to mam kartę.
A to dziecko.
No dziecko, no to dzieckowi co, nie wiem, jak Feruśkowi małemu trzeba jakiś papani.
Feruś, Feruś.
Bo Boroczek taki głodny, a zmarzniony. No ale no co dają, to wezmemy.
Boroczek, kupcie dla nas tą kurę. Puścić wam ją tu do chałupy.
Mamy.
Ja? Ale no toż puśćcie wam tu taką fajną kurę.
Dziejcie się jako, dziejcie się, jak, ciotko, dziejcie się jako, łos.
Ty, nadeć to nasza kura.
To nie, to nie ma wasza kura. Ja przywiezł jak z targu.
Nie opowiadaj.
To jest z targu. Dziecię jako oswojono.
Byliście tam przy chlebie.
Nie, nie byli my, nie byli my.
Nie opowiadaj.
Kiedyś, kiedyś w każdej wiosce chodziły grupy, natomiast no dzisiaj tylko, tylko i wyłącznie zespoły to pielęgnują. Nawet od kilku lat zostało tak, że tylko my jako Istebna chodzimy z grupą Mikołaj.
Jest gdzie szperać i, i zdobywać informacje, jak, jak to wyglądało kiedyś, żeby robić zgodnie z tradycją?
Jest trochę tych informacji, trochę zapisów z różnych lat się, się pojawia, także no mamy z czego czerpać. Jest też sporo osób starszych, które chodziły na przykład trzydzieści, czterdzieści czy sześćdziesiąt lat temu, także też się można dopytać o pewne rzeczy.
Dzieci się jako siumno, a jaki wajca znoszą?
A wiela waje zniesie. Taki
Wajca?
No ale Maria, nie rzuć bo to moja kura
wajca jako pięść. Jako pięść.
Nie, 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 nie.
slywa, nie opowiadajcie, nie cygońcie.
To nie jest wasza
Trzy razy,
Wiem, no, no.
kura.
trzy razy za dnia wajca nosi, a taki jako gęsi.
Ja, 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 ja. Jakoś te tam wleźli do tego chleba, jak się wypłaś, jak się wy...
Nie wchodzi, my tam nie wchodzili. My tam nie wchodzili.
Ja nie wiem, no nie, nie wierzę w wam.
Nie wchodzili my tam. Nie.
Naprawdę tego nie bywało tu.
W innych rejonach.
Znaczy dzieci takie, nie? Tu, tu placowe tak się przebierają, chodzą tak, no, no na zarobek, jak się to mówi, nie? Ale żeby takie przedstawienie, takie coś, to super. No moja córka by była zachwycona, no akurat jest w kinie.
Panem Michałem Leśniczym załatwione?
Wszystko jest, wszystko mamy legalnie.
No bo ja nie wiem, ja by to musiał widzieć, bo jak tego też albo mandat by trzeba było wypisać, albo jako...
Ale to drzewem nie, nie polim, to jest to.
Nie, nie policie drzewem.
Nie, bo ja mam ekogroszek.
Ale jak tu taka chałupa drzewiana, no ja nie wiem.
A co to za kapela?
Co to za kapela?
No nie wiemy w sumie. <laughs> Jakoś się nazwiemy.
Y, y, ja gajdoszę, ale...
Gajdosze.
Hmm.
Co, co gajdosze robią tutaj w, w tym towarzystwie?
Gramy na piszczałce na okarynie.
Ale jesteście w, w białej grupie.
Nie, w czarnej.
Czarnej? A to czemu muzykanci są tacy?
Czarnej. No bo robią hałas.
Dla, dla nas jest to, nie chciałabym tutaj użyć <laughs> złego słowa, ale pewnego rodzaju może rozrywką, ponieważ no mimo wszystko my dobrze się przy tym bawimy. Możemy się przebrać właśnie chociaż raz w roku w takie stroje, a przede wszystkim możemy kultywować tradycję i to też jest dla nas właśnie bardzo ważne, że, że, że jednak nie, nie wszędzie obchodzi się właśnie taki rodzaj te, te, tych Mikołai. I jesteśmy w sumie jedyną grupą tutaj na Trójwsi, która faktycznie jest taka duża, liczna, przebiera się w te stroje i, i właśnie chodzi każdego roku po jakimś innym przysiłku tutaj u nas. Myślę, że, że, że ludzie to doceniają, że mimo wszystko nie robimy tego dla, dla zysku, ale właśnie dlatego, żeby podtrzymać tradycję.
Ciotko, ciotko, staro, odsuń się, staro, odsuń się. Ciotko, rower, nie chcesz się kupić rowera, gdzie jakiś umny rower?
No dzisiaj w większości młodzież to traktuje jako taką formę rozrywki. Tutaj już coraz rzadziej się wgłębiają w symbolikę pewnych zachowań, a coraz bardziej jest to taka forma rozrywki, że żeby przejść, żeby pokazać, żeby przypomnieć, że coś takiego u nas funkcjonowało. Natomiast Problem jest taki, że nie do końca ludzie już rozumieją sens tego obrzędu. Zarówno ci, którzy chodzą, jak i ci, którzy, którzy nas przyjmują.
Albo mandat płacicie, albo dzwonimy do Gerarda, Straż Leśną, no i przyjeżdżają, wypisują. No.
No czekali ludzie na to cały rok. Bo nie było ani radia, nie było ani, ani jeszcze przy lampach było, nie było prądu. Dopiero po wojnie prąd był, no. Po wojnie już tak potem, ale też jeszcze chodzili, no.
Nie gazdujemy, nie Nic.
No, nie gazdujecie nic. Ani królika, ani nic, nie macie, nic.
Nic nie mamy, nic.
Idziemy. Z Bogiem, dobranoc.
Z Bogiem dobranoc, dziękujemy.